Jedna wrona bez ogona, druga wrona bez ogona, trzecia wrona bez ogona, czwarta wrona bez ogona.
Czy warto skorzystać z pomocy Gzyla? Tak.
Z Mariuszem Gzylem współpracujemy parę tygodni, dlatego że podjąłem decyzję, że będę mówił. Będę mówił publicznie tak.
Jeśli masz problemy ze swobodnym wypowiadaniem się, budową zdań i językiem, a chciałbyś bądź chciałabyś występować publicznie, to z przyjemnością Gzyla polecam.
Zacząć mówić inaczej nie jest prosto. Tak zwane ładne mówienie i poprawne wysławianie się zawsze mi imponowało. I jeśli ktoś mówił ładnie, logicznie, sensownie, składnie, to jest fajne. Dlatego szukałem, rozglądałem się za kimś, kto pomoże mi to zoptymalizować. I niestety dawno temu, jak chodziłem jeszcze do logopedy, tak, mam wadę wymowy. E, niestety dawno temu, jak byłem jeszcze dzieciakiem, pani logopedka powiedziała mi, że nie ma na mnie sposobu. Że próbowała, no i że użyła wszystkich możliwych metod i że nie da rady.
Dzień dobry. Przed mikrofonem Mariusz Gzyl. Przez dwadzieścia sześć lat pracowałem w Polskim Radiu. Mój głos znają Państwo również z telewizji. Z zaangażowaniem i bez pseudointelektualnego zadęcia. Po prostu zapraszam do współpracy.